Siemanko, witam wszystkich na kanale WlodiPawel87. W dzisiejszym poradniku pokażę Wam, jak utworzyć skrót do wyłącznika komputera, czyli w jaki sposób wyłączyć komputer szybciej. Zamiast klikając na przycisk Start, zasilanie i wyłącz, możemy utworzyć sobie skrót na pulpicie bądź na pasku zadań. Klikamy prawy przycisk myszy, nowy, skrót, wpisz lokalizację elementów. Wpisujemy sobie tutaj shutdown.exe spacja łamane na S, spacja łamane na T, spacja 00. 00 jest to czas, jaki będzie potrzebny systemowi do wyłączenia się. Jeśli chcecie, aby komputer wyłączył się po minucie, wpisujemy sobie 60 bądź więcej, bądź mniej. Jest to zależne od Was już. W moim przypadku zrobimy sobie 00. Następnie klikamy przycisk dalej. Tu sobie wpisujemy nazwę skrótu. Wyłącz PC. Następnie klikamy przycisk zakończ. Jak widzicie, tutaj pojawił mi się nowy skrót. Żeby go troszkę upiększyć, możemy kliknąć prawy przycisk myszy i zmienić ikonkę jego. Klikamy właściwości, zmień ikonę, klikamy przycisk OK i w tym przypadku ta ikonka będzie wyglądała bardzo fajnie do tego skrótu. Klikamy sobie OK, zastosuj OK. I takim sposobem mamy na pulpicie wyłącznik naszego komputera. Po kliknięciu dwukrotnym na tą ikonkę komputer się automatycznie wyłączy. Tą ikonkę również możemy przesunąć sobie do paska zadań w taki oto sposób. I teraz zamiast klikając przycisk Start, zasilanie, wyłącz, wystarczy jednorazowo kliknąć na tą oto ikonę i komputer się automatycznie wyłączy. Są opcje, aby zrobić zamiast wyłącznika PC, możemy zrobić restart, uśpienie oraz tryb hibernacji. Większość komend zostawię w opisie pod tym filmem, więc sobie możecie wybrać, która Wam się przyda. To by było na tyle w dzisiejszym poradniku. Zostawcie mi łapkę w górę, zostawcie jakiś komentarz i zasubskrybujcie kanał. Pozdrawiam, trzymajcie się, hej.